Cześć! Dzisiaj do przetestowania kamera termowizyjna firmy Thermal Master model P trzy. Zapraszam.
I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there.
Od tej firmy na kanale już był test kamery termowizyjnej. Był to model P dwa Pro, który oczywiście też możecie sobie zobaczyć. Tym razem mam możliwość dla Was przetestować model P trzy. Jest to kamera stricte dedykowana do napraw elektroniki. Tak, możecie zobaczyć na ilustracji, jest właśnie pokazana płytka, gdzie jakieś elementy, cała płytka w sumie się grzeje. Kamera jest na U S B C, więc nie ma problemu z podpięciem czy do telefonu, Android, iPhone. Również możemy podłączyć ją do komputera. Zakres mierzonej temperatury jest do sześciuset stopni. Ostrość ustawiamy tutaj sobie manualnie i mamy też tutaj makro, czyli możemy bardzo sobie zbliżyć i możemy mieć ładny obraz. Pudełko prezentuje się w ten sposób, jakby kogoś to interesowało. Sprawdźmy, co kryje wnętrze. Oczywiście wszystko ładnie zapakowane. Jakaś szybka instrukcja, tego typu historie. Tutaj mamy kabel U S B C, wtyk, gniazdo, czyli taki przedłużacz z możliwością przejścia na U S B A. Duży plus dla producenta za dodatkowe opakowanie. Kamery, które przeważnie testuję, nie mają takich opakowań i często sam sobie dokupuję po prostu taki kejsik, no żeby była pod ręką, wiadomo, nikt w pudełku tego nie trzyma. Mając właśnie w takim pokrowcu, jest to super sprawa, bo nawet, y, możemy to sobie schować w kieszeń, jeżeli potrzebujemy gdzieś, y, mobilnie coś zrobić lub sprawdzić. W pudełku to tyle. Tak to wygląda. W pokrowcu mamy dodatkowo jeszcze przejściówkę z U S B C na Lightning, czyli do tych starszych iPhone'ów. I sama kamera prezentuje się w ten sposób. Jak dla mnie design spoko. Czerni ze złotem. Tutaj właśnie mamy obiektyw, gdzie sobie regulujemy ostrość, U S B C, logo producenta oraz model Thermal Master P trzy. Tutaj mamy folikę, ale nie będę jej zdejmował. Dobra.
Wiemy, co dostajemy w zestawie. No naprawdę wielki plus za ten pokrowiec. To jest coś, co za każdym razem musiałem sobie dokupić sam. Jeszcze mam dodatkowo logo. Super, naprawdę moim zdaniem za to jest duży plus. Oczywiście do obsługi kamery jest dedykowana aplikacja, do której zaraz sobie przejdziemy. Aplikacja do obsługi nazywa się Thermal Master. Podłączam kamerę i już wszystko działa. Wpadł mi taki zasilacz w ręce. Przewody podlutowane. Podłączę zasilacz laboratoryjny i zobaczymy, czy coś tutaj się będzie grzało. Płytka przygotowana, tutaj ją widzicie. Włączę teraz zasilanie. Gdzieś coś tam może się powoli grzać. O, tu już widać, że coś się grzeje. I teraz manualnie tutaj obiektywem dostosujemy ostrość do odległości. Zobaczcie, jak, jak jestem kamerą w stanie ustawić, żeby widzieć, co dokładnie się grzeje. Ja tu dosłownie jestem pięć centymetrów od płytki i jestem w stanie ustawić tą ostrość. O, teraz mi się skończył zakres. Ja w tym momencie mam obiektyw od badanego przedmiotu, mam dwa centymetry. Więc zobaczcie, jak to fajnie można sobie wyostrzyć. Teraz oddalej, postaram się zmienić tą ostrość, żeby z daleka było widać. I z powrotem. Zwiększę jeszcze prąd, który tu płynie na zwarciu. Zmienię jeszcze kolor na inny. O, ten kolor też jest fajny. Nawet lepiej bym powiedział, że widać temperaturę.
Temperatura była wyższa niż zakres i włączyła się ochrona obiektywu. Jeżeli chcemy dalej to obserwować, musimy sobie zmienić na inny zakres. Dobra, mam tutaj teraz większą płytkę. Jak ktoś śledzi kanał, to już ta płytka była kiedyś, występowała. I zobaczmy, co tutaj się zaświeci. No i zobaczcie, jak to ładnie widać. Sprawdźmy, ile wytrzyma ten układ, tak z ciekawości. Zobaczmy, czy się przełączy zakres automatycznie. No dobra, układ się chyba uszkodził i się wyłączyło. Widzieliście na ujęciach, jak się spisuje ta kamera. Moim zdaniem jest to naprawdę fajna kamera do napraw. Bije na głowę wszystkie inne kamery, które do tej pory miałem okazję przetestować. Byliście w stanie sami zobaczyć, że kręcąc w jedną lub w drugą stronę jesteśmy w stanie ustawić tak tą ostrość. Dosłownie no, z dwóch centymetrów jesteśmy w stanie zobaczyć, który rezystor czy jakiś układ na przykład jest uszkodzony i się grzeje. Jeżeli miałbym taką sytuację, że chciałbym kupić jakąś kamerkę właśnie do napraw, czy to amatorsko, czy już profesjonalnie, to ta kamerka naprawdę spełnia wszystkie oczekiwania. Jakość obrazu, możliwość regulacji, ostrości, makro, no i jeszcze nie wspomnę o pokrowcu, który też oczywiście chroni tą kamerę. I teraz najważniejsze. Ta kamera może być wasza.
Damn!
Tak, dobrze słyszycie. Kamera termowizyjna firmy Thermal Master model P trzy. Jeden z Was dostanie tą kamerę. Aby ta kamera trafiła do Ciebie, musisz spełnić dwa warunki. Wystarczy, że wspierasz ten kanał na dowolnym progu oraz klikniesz subskrypcję, to ta kamera może być Twoja. Jest to taki prezent ode mnie dla Was, bo dzięki Wam mogę takie rzeczy testować i myślę, że na święta dla Majsterkowicza ta kamera będzie bardzo fajnym prezentem. Ja osobiście bym się bardzo ucieszył z takiej kamery. Oczywiście dodatkowo możesz pod tym filmem napisać komentarz, Również jeżeli byście chcieli sami zakupić taką kamerę, to pod filmem są odpowiednie linki, które prowadzą właśnie do możliwości zakupu tej kamery. Oczywiście też tam znajduje się kod rabatowy dla Was. Podsumowując, jesteś wspierającym kanał na YouTubie? Jesteś subskrybentem? Napisz komentarz, tak abym wiedział, że chcesz tą kamerę. Możesz napisać, dlaczego ty. No i może ona trafi właśnie do Ciebie. Jeżeli test kamery Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcja mile widziana, zapraszam do komentowania oraz pod filmem macie możliwość wesprzeć kanał w rozwoju. Przez YouTube'a, jak i przez symboliczną kawę. A w tym odcinku to tyle. Trzymajcie się. Cześć!